Francuski producent zmodernizował chyba najbardziej rozpoznawalny model, a więc 208. Chociaż zmiany nie są rewolucyjne, to warto zwrócić na nie nieco uwagi.
Po 3 latach od rynkowej premiery w 2012 roku Peugeot istotnie zmienił swój model oznaczony numerem 208. Zapraszamy do kolejnego odcinka Motomaniaków.
208 w nowym wydaniu to całkowicie nowa gama jednostek benzynowych PureTech o mocy 82 i 110 koni, ale także silniki Blue HDI, czyli silniki diesla, które spełniają normy czystości spalin Euro 6. Nowy Peugeot 208 zasadniczo zmienił się z zewnątrz w zakresie pasa przedniego. Mamy nowy grill, nowy zderzak, nowe dwukolorowe reflektory z czarnym wypełnieniem. Z tyłu zwracają uwagę nowe LEDowe światła w kształcie pazurów, które są znakiem rozpoznawczym marki Peugeot. Nowa 208 w zakresie technologii to system Active City Brake. Jest to system awaryjnego hamowania, który działa w zakresie od 5 do 30 km na godzinę. System, który znacząco zwiększa bezpieczeństwo poruszania się w ruchu miejskim. Nowa jest także funkcjonalność Mirror Screen, która pozwala na zdublowanie ekranu smartfona na ekranie wyświetlacza w samochodzie. Tym samym możliwe jest korzystanie z aplikacji, urządzeń, kalendarza, a także nawet nawigacji, którą mamy w naszym smartfonie. I ten obraz, który widoczny jest na smartfonie, zdublowany jest właśnie na głównym wyświetlaczu 7-calowym, którym dysponuje Peugeot 208.
Już na pierwszy rzut oka nowy Peugeot 208 przyciąga uwagę nowym, bardziej wyrazistym, sportowym i wyrafinowanym stylem. Ten nowy styl w połączeniu z przesuniętymi na boki światłami przeciwmgielnymi zmienia wygląd samochodu, sprawiając wrażenie szerszego nadwozia, bardziej dynamicznego, jednocześnie bardziej stabilnego i wprost zachęcającego do zajęcia miejsca za kierownicą. Nowy Peugeot 208 wyróżnia się elegancką, a jednocześnie sportową sylwetką o dynamicznych i nowoczesnych proporcjach. Skrócony zwis przedni i tylny, stosunkowo niewielka wysokość i dopracowanej stylistyce, mocno wyprofilowane, atletyczne boki nadwozia, chromowane listwy wokół szyb.
Najważniejsze, że pozostało w nowej 208 doskonałe zawieszenie, które świetnie trzyma samochód nawet przy znacznych prędkościach. Auto wydaje się być przyklejone do drogi, zaś świetnie zestrojony układ kierowniczy momentalnie reaguje na ruchy kierownicą. Nowy 208 tryska energią i zaprasza na przejażdżkę. Naprawdę warto. Wszystkie silniki spełniają normę Euro 6. Są to benzynowe PureTech o mocach 68, 82 i 110 koni mechanicznych oraz diesel o mocy 75 koni mechanicznych. Dodatkowo dla odmiany GTI przygotowano silnik o mocy 208 koni mechanicznych. Przedni zderzak przyciąga wzrok ostrzejszą, precyzyjną i dynamiczną linią. Poszerzony grill otoczony pogrubioną chromowaną listwą został w całości wkomponowany w zderzak. Ważnym elementem nowej stylistyki przodu nadwozia są także nowe światła z czarnym wypełnieniem i chromowanymi elementami, zapewniającymi im większą wyrazistość oraz charakterystyczny, łatwo rozpoznawalny układ świateł z diodami LED i świadczącymi o klasie samochodu, łączącymi kocią drapieżność z zaawansowaniem technologicznym. W nowej 208 zastosowano nową koncepcję wnętrza z ekranem dotykowym umieszczonym w centralnej części deski rozdzielczej. Filozofia iCockpit ma służyć kierowcy, aby wszystko miał w zasięgu ręki. Dodatkowo nowy Peugeot 208 posiada system Active City Brake, kamerę cofania i system Mirror Screen.